Madzia dekarzem została. Ja nie mogę, bo jestem za ciężki. I jak to wygląda?
Jak dziura.
A, jak dziura. I tu jest jeszcze jedna. No.
I'm not a dancer, but I got my moves.
I taki mamy dziwaczny dach. Kryty taką papą falistą, czy jak to nazwać. Tamta strona dachu jest położona jakby jeden skos blachą trapezową, a tutaj tej strony w ogóle nikt nie robił. Także mamy dach do roboty, bo przy mocnych wiatrach zaczyna się po prostu to kruszyć. Zwłaszcza to łączenie, jak to nie wiem jak to się nazywa. Łączenie dwóch dachów. No i teraz kleimy taką bitumiczną taśmą, bo ja już raz kleiłem tym, ale wchodziłem od strony tamtej, blaszanej. No i prawie, że się zwaliłem, nie? A tam jest jednak bardziej stromo jak tutaj. Tutaj jest tak już normalnie wchodzi się na jeden daszek, drugi daszek i tylko cały dach mamy do wymiany. No i jak nam wyceniali, no to tak 50 tysięcy kazali mieć. No a 50 tysięcy to jednak już jest, nie? I niektórzy mówią, no kupcie se kampera nowszego, czemu se nie kupicie? Bo na przykład dlatego, że mamy dach do remontu. 50 tysięcy włożyć w auto, żeby ładnie wyglądało, czy w dach, no to chyba lepiej w dach, żeby nie lało się na głowę. Prawda, Madzia? <laughs> Nie wiem. Aha, ty nie słyszysz? Jak ci idzie? Przepraszam, że musisz to ty robić. No ja mówię, od tamtej strony pokryłem ile się dało, ale... A, szkoda gadać. Uprzedzając mądre komentarze, Magda weszła dlatego, że Magda waży 45 kilo, a ja dwa razy tyle, więc ta papa falista pode mną by się sprasowała. Więc poprosiłem Madzię i wykorzystałem ją w ten sposób, żeby ona weszła. Z tamtej strony bym jej nie pozwolił wejść, bo by spadła. A tutaj śmiało można chodzić. No taki ciulowy dach mamy. Także 50 tysięcy musimy uzbierać na dach. Tak to jest kupować sobie dom do remontu. Ale ogólnie domek mamy fajny, w fajnym miejscu. Także jesteśmy zadowoleni z niego. Tylko mówię, no jedna część dachu jest blachą trapezową pokryta, druga <laughs> niezrobiona i tą bitumiczną, falistą, tym czymś, nie wiem jak to nazwać.
Także tak to u nas wygląda. Spokój, cisza, dzicz. No i tutaj dach jest pokryty tą blachą trapezową. Także tej strony można by było nie robić, no ale jak już robić, to wszystko naraz, nie? Cały dach ładny. Też położylibyśmy blachę, ale blachodachówkę taką, imitację atrapę dachówki. Ktoś może powiedzieć, ale po co tak rzeźbimy? Po co tam kombinujemy, łatamy? Ano po to, że po ostatnich wichurach całe to łączenie, nie wiem jak to się nazywa wezgłowie, tam gdzie się łączą dwa dachy, poodrywało nam i porobiło nam dziury na wylot. Także mamy takie prześwity w dwóch, trzech miejscach, że po prostu jak będzie padał deszcz czy spadnie śnieg, to będzie nam się lało do środka. Także takie widoczki tu mamy u siebie. Tam z tyłu też ktoś przyczepę sobie postawił. Nasz stary kamperek i nasza stara BMK po wypadku. Także my jesteśmy zadowoleni z naszego lokum. Dach na strychu, tą jedną część, gdzie jest papa, mamy deskowany. Ale druga część, gdzie położyli blachę, ściągnęli deski. Tu są dechy i tu jest papa. Także tak to wygląda. No ale tu mamy o na przykład dziurkę i tędy tą dziurką się leje i cała decha mokra. No takie banały, nie? Dach mamy zdrowy, belki są zdrowe, wszystko jest zdrowe. No i strych jest niezamieszkany. Kiedyś w przyszłości chcielibyśmy sobie zrobić go jako mieszkalny, no ale to jest wszystko kasa, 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 kasa. Dlatego na przykład nie inwestujemy w kampera, tylko wolimy inwestować w dom, zbierać kasę na dom. No i teraz Madzia klei tą dziurę, którą pokazywałem przed chwilą na dachu. Też się zrobiła nie wiadomo czemu. Dziwne, może to ptaki zrobiły. Jak, Madziu?
Nie, to od gwoździ.
Od gwoździ?
Tam gdzie są wbite gwoździe, robią się dziury.
A,
I dlatego i tu wyrwało po prostu, wiesz?
taki patent.
I dlatego zaciska dach.
Jak ci idzie?
Dobrze.
Przepraszam, że musisz ty to robić.
Jestem do tego stworzona.
<laughs> Będziesz dekarzem, czy jak to się nazywa?
I always see it coming. Midnight, we hit the dance.
A tak w ogóle to dla tych widoków ten dom kupiliśmy. Bo widoki mamy, no jakie mamy. Więc główny to był powód kupna tego starego domu do remontu.
We try to escape.
I jak ci idzie?
Dobrze.
Dobrze?
Coraz więcej dziur znajduję.
Nie jesteś zła na mnie, że cię wykorzystuję?
Nie, jest ciepło, bezpiecznie. Tam nie ma się co bać, że się spadnie.
No tak wymyśliłem, że z tej strony lepiej, nie? Przecież widziałeś, jak ja tam robiłem. Była drabina.
No tam to się baliśmy, a tam jest tam.
Tam była drabina, później na dachu była druga drabina, która trzymała się tylko na tych śnieżnych.
No.
I jak wlazłem na sam szczyt, to czułem, jak lecę z tą drabiną.
Dobra.
Dobra, pa.
Kontynuuję, bo zaraz będzie ciemno.
Zaraz będzie ciemno, zamknij się. I co tam wyrwało, tak? No i to się stało ostatnio przy wietrze. Wyrwało papę spod gwoździa. Dobrze, że całej nie zerwało.
Za darmo. Dach został połatany. Bardzo dobrze, że Marek nie wszedł na dach, bo to wszystko jest tak kruche, że mogłoby się zrobić jeszcze więcej dziur. Na górze okazało się, że jest faktycznie więcej dziur niż się wydawało z dołu. I okazało się, że ten dach jest po prostu tak prosto zrobiony i tak prosto i trochę beznadziejnie. Nie wiem, kto to robił, czy to ktoś robił na własną rękę, bo jeśli robił to fachowiec, to masakra. Bylibyśmy w stanie przełożyć tą część dachu, właśnie tą płaską, sami i możliwe, że tak zrobimy, bo zanim zarobimy na nowy dach, to miną wieki. A mamy inne wydatki. Po prostu to odkładamy, bo chcemy sobie trochę pożyć teraz i wydajemy na to, co sprawia nam przyjemność. Wiadomo, że można by to odłożyć w ogóle, ale kto wie, ile człowiek pożyje, także odkładając ciągle coś na później, bo trzeba coś zrobić w domu, to byśmy chyba nic w życiu nie przeżyli, a tak to powoli, powoli. Myślę, że <laughs> z rok, dwa jeszcze ten dach wytrzyma. Może na wiosnę, jakbyśmy mieli więcej czasu, to byśmy go ogarnęli, ale nie będziemy mieli. Także tak to wygląda. Zrobiłam to ja, nie zrobił tego Marek ze względu na wagę.
I was running inside of the shadows, like a wolf who was racing the storm. Oh, I believe, I believe, I believe in the feeling, the feeling, the feeling. I believe, I believe, I believe I've got fire inside my blood, blood in my body. I'm ready for anything. Come out my body. I'm ready for anything.
Specjalnie na prośbę kilku osób opowiem Wam o nalewce tybetańskiej, którą robiliśmy we wrześniu, więc ją już pijemy 4 miesiące. Nalewka już się nam kończy i pije się właśnie do momentu, aż się skończy, a potem robi się dłuższą przerwę. Tak jest zalecane, bo nie można jej pić jakby cały rok, bo czosnek też ma właściwości, które mogą zaszkodzić człowiekowi, więc trzeba dawkować ją zgodnie z wytycznymi i później robić sobie przerwę. Nie umiem Wam powiedzieć, czy pod względem właśnie budowania odporności to ona pomaga, czy nie. Wydaje mi się, że tak. Ja ogólnie jestem osobą, która nie choruje, więc ja nie choruję. Marek zazwyczaj łapie jakieś przeziębienia, a teraz no jeszcze go nie rozłożyło tej zimy, tak jak żeby leżał w łóżku. Jego to musi tak naprawdę rozłożyć, żeby leżał w łóżku, bo nie uleży, trzeba go zmuszać do łóżka, nie tak jak w reklamach <laughs> o mężczyznach. Natomiast jeśli chodzi o nalewkę tybetańską, to polecam ją kobietom, które mają bóle miesiączkowe, bo przechodzą. Ja nawet o tym nie wiedziałam, jakbym wiedziała, to tym bardziej bym sobie zrobiła tą nalewkę. Zawsze jadę na tabletkach, bo zawsze boli, a teraz nie boli. Czuć tam jakiś tam ból, jakieś tam skurcze i ten, no ale nie jest to ból taki, żeby trzeba było brać tabletkę, także drogie panie, jeśli macie takie problemy, to zróbcie sobie nalewkę tybetańską. Myślę, że po miesiącu mniej więcej stosowania będzie działać. A jeśli oglądają to panowie, które mają panie, które się męczą raz w miesiącu, to polećcie im, żeby sobie zrobiły, bo roboty nie ma dużo, niedobra jest, strasznie niedobra, ale dawkuje się ją tam kropelkami, także polecam. Polecam, ktoś pytał właśnie, czy polecam, więc polecam, zróbcie sobie.
We have to talk about the things we both already know. Sometimes I feel sad alone.
Taki wielki gar bigosu Markowi wyszedł. Myślę, że spokojnie będzie 10 litrowych słoików, jak nie więcej. No ja tu przygotowałam sobie kabaczki do zalewy octowej, którą zaraz sobie zagotuję i będą kolejne słoiki. Wyszło Markowi 13 litrów bigosu. To ten najnowszy bigos. Był bardzo dobry, jedliśmy na święta. Ten mamy z zeszłego roku. Pytaliście ostatnio, czy te bułki na pewno wytrzymają te słoiki. No nie wiem, może wytrzymają, może nie. Na razie mam takie, jakie mam, więc radzę sobie z takim, jakie mam. Wiem, że przesadziłam trochę z ilością co niektórych słoików. Tutaj na przykład mam piętrowo poukładane, no ale chcemy mieć dużo zapasów, no i chcemy przerobić wszystko to, co kupiliśmy, tak żeby w razie W to <laughs> mieć jedzonka na zapas, szczególnie na wakacje, jak nie będziemy mieli czasu gotować.
If I have something to lose, it Doesn't matter what I do, I can lose my fear.
Dostaliśmy przed świętami prezent od Krzysztofa. Krzysztofa, którego mieliśmy okazję poznać 2 lata temu w Darłówku osobiście. Także wiemy, z kim mamy do czynienia. Nie wiem dokładnie, co to jest. Takie coś to jest. <laughs>
<laughs> To jest, ja już widzę, co to jest. To jest obróć, musisz to obrócić w drugą stronę.
No to może... Aha, czekaj. <laughs>
No.
Tak?
Tam, to jest, to są zegary do <laughs> systemu poduszek powietrznych.
A właśnie, bo poduszki pneumatyczne mówiliśmy, że chcemy sobie założyć i Krzysztof właśnie powiedział, że w takim razie nam coś wyśle i to jest właśnie to coś. Na pewno się przyda.
No, bardzo dzięki.
No. Także dzięki, Krzysztof.
Bo to nówka sztuka, bo mówi, że zakładał, ale założył inny sobie system, bo później mi napisał, co nie? I mówi, że coś nam wyśle takiego, co ten, co możliwe, że się przyda, nie?
Super, na pewno się przyda. To pstryczek jest?
Dzięki, dzięki, dzięki.
Tak, dobra, do zepsucia.
Tam.
<laughs> Dzięki, Krzysztof. Jeśli udało Wam się dotrwać do końca tego filmu, to bardzo dziękujemy. Zostawcie komentarz, lajka. Jeśli nie subskrybujecie jeszcze, a spodobał Wam się film, to zostańcie na dłużej. Nie wiem, co będzie w następnych filmach, bo mamy różne tematyki na myśli. Jeszcze nie mamy koniecznie nagranego materiału, bo teraz dużo pracujemy. Jak pracujemy, to nie nagrywamy, więc te filmy będą o różnej tematyce jeszcze nieznanej. No i jesteśmy w trakcie załatwiania działki nad morzem, więc to też Wam pokażemy, jak już wszystko w miarę ogarniemy. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Miłego wieczoru. Pa, pa.